Cześć, ja jestem Shaille, a to jest już szósta część WorldEditWrapper prezentacji poradnika. Jakoś mi dziwnie to wyszło po polsku niepowiedziane. Nie po polsku powiedziane, o tak to chciałam powiedzieć. Okej, ten odcinek będzie trochę krótszy niż pozostałe, ponieważ w tym odcinku zajmujemy się specjalnymi narzędziami, które można pozyskać przy pomocy World Edit Wrappera i szczerze mówiąc jeszcze nigdy nie widziałam takiego biomu. To jest biom normalnie zrobiony przez Minecrafta bez żadnych udziwnień. Ale jest super. Okej, więc pierwszą rzeczą, jaką możemy zrobić, poza różdżką oczywiście, różdżka to podstawowe narzędzie dodawane przez tego moda, które po prostu przywołujemy, przypomnę, komendą wand, jak różdżka. Następną rzeczą jest super kilof. A więc żeby mieć super kilof, to musimy najpierw sobie skombinować jakiegoś kilofa. Weźmy na przykład zwykłego drewnianego i przełączyć się na niego tak, żeby trzymać go w łapce. On teraz jest normalnym kilofem. Jestem teraz w Creative, dlatego tak rozwalił to wszystko, ale normalnie jest to najnormalniejszy na świecie drewniany kilof. I okej, co możemy zrobić z tym kilofem? Jeżeli wpiszemy single lub po prostu dwie kreski, a jednak po prostu dwie kreski, to włącza nam się super pickaxe, czyli super kilof, który, przełączmy się teraz na, który nawet jak jesteśmy w survivalu, to rozwala rzeczy z szybkością taką, jak rozwala je w kreatywnym trybie, z tym, że zamiast tak jak w kreatywnym niszczyć te bloki i nic nam z tego nie wychodzi, daje nam pełne bloki i czasami je odrzuca tak strasznie daleko. I tak samo będzie się działo w kreatywnym. Też będziemy dostawać bloki, mimo iż jesteśmy w kreatywnym i nie powinniśmy dostawać żadnych bloków. Ok, następną, żeby wyłączyć kilof, naciskamy dwa razy slash i teraz widzimy, że jest wyłączony, czyli znowu tak jak było wcześniej się dzieje. Można też zrobić i wybieramy sobie radius, czyli promień, no powiedzmy, że 2, a jednak w tym momencie, jeżeli klikniemy na cokolwiek, to zostanie w odległości 2 razy 2 plus 1, czyli 5, zniszczone wszystko tego samego typu. Jak widzicie, teraz się zrobiła taka spora dosyć dziura.
I z tego wychodzimy sobie. Wyzbierało się tego troszeczkę tutaj. O, cała taka wielka, ogromna dziura. I oczywiście wyrzuca to tak samo przedmioty. Dlatego ograniczeniem tego rozmiaru jest 5, ponieważ w tym momencie wyjdzie nam <clears throat> blok o wielkości, że blok, Boże, siła niszczenia o wielkości sześcianu o ścianie 26, czyli zasadniczo większy niż chunk sam w sobie, bo chunk jest 16 na 16 na 256, czyli szerszy i głębszy niż chunk, ale nie wyższy. Boże, jaki fajny ten biom, naprawdę mi się podoba. Tyle gliny. Okej. Oczywiście to tak samo wyłączamy. Wyłączony. A zapomniałam, że to nie działa, Boże. <laughs> Okej. Następną rzeczą jest, tylko musimy... Teraz mamy wyłączony ten kilof, więc to jest w tym momencie zwykły kilof, tak? Zwykły kilof. I możemy sobie przypisać do niego następne narzędzie, jakim jest narzędzie stawiania drzew. Z tym, że dobra, tu jest trochę dertu, więc postawimy sobie jakieś drzewo. Piszemy tak, tree i typ drzewa, na przykład brzuska. W tym momencie, jeżeli naciśniemy prawym przyciskiem na dowolny dirt, tutaj nam pokaże, że nie może iść drzewo tutaj, na dowolny dirt postawimy na nim drzewo wybranego przez nas typu. A lewym przyciskiem zachowuje się tak samo, jak normalnie by się zachowywał. Ok, żeby to wyłączyć, to piszemy none. I w tym momencie mamy znowu zwykły, najzwyklejszy na świecie kilof. Kolejną rzeczą jest maszyna, Boże, narzędzie do niszczenia drzew, tylko z zaznaczeniem, że drzewa muszą być lewitujące. Czyli chodzi o coś takiego, żeby nam to szybko usunęło tutaj. Aha, niestety to jest połączone z tym drzewem, więc muszę jeszcze zniszczyć to i to też. Czyli po prostu pozbywamy się pnia, a potem lewym przyciskiem naciskając na liście pozbywamy się liści. Jeszcze raz to pokażę, bo tak strasznie szybko jakoś to zrobiłam. Liście sobie wiszą, naciskamy na nie prawym przyciskiem i już sobie nie wiszą. Ok, wywalmy sobie to i weźmy sobie, nie wiem, jakąś motykę. <laughs> Zrobimy teraz narzędzie, które będzie zamieniało dowolny blok na wskazany przez nas inny dowolny blok. Czyli piszemy tak, repl od replace i piszemy po prostu typ bloku.
Powiedzmy sobie, że chcemy diamond block. W tym momencie, jeżeli klikniemy prawym przyciskiem, to nam się przełącza, czy może lewym przyciskiem przełącza nam się na dany blok, na który kliknęliśmy, czyli bez sensu to zrobiłam. A diamond napisałam, o Boże. I jeżeli naciśniemy prawym przyciskiem, to zamienimy dowolny blok na blok diamentu. Też te roślinki. Możemy teraz sobie kliknąć lewym przyciskiem na dowolny blok i zamieniamy na to, na co przed chwilą kliknęliśmy. Prawdopodobnie nie klikniemy na wodę, ale w sumie to jeszcze nie sprawdzałam. Tak eksperymentalnie. Nie, kliknęliśmy na to, co się znajduje na dnie wody. Czyli na przykład teraz sobie możemy tutaj trawę postawić szczęśliwie. Ok, kolejną rzeczą, tylko wyłączmy najpierw to narzędzie, ten narzędź. Kolejną rzeczą jest narzędzie budowania z daleka, czyli LR Build, tak jak Long Range Build. I najpierw wpisujemy blok, który mamy na lewym przycisku, a potem blok, który mamy na prawym. Czyli wpiszmy sobie na przykład stone i dirt. W tym momencie możemy polecieć daleko w kosmos i budować sobie, jak widzicie, stąd, nawet tam widać, że się wybudowało, tam na drzewie możemy sobie postawić. No, tak daleko jak sięga nasz wzrok, tak daleko uda nam się postawić kamień. Widzicie, że w tym momencie postawiłam nawet na tym drzewie, które tam się ledwo co wyłaniało z mgły. Nie będę tam podlatywała, żeby się lag nie zrobił. A prawym przyciskiem stawiamy sobie dirta. Możemy też ustawić, na przykład jeżeli chcemy budować i od razu mieć możliwość poprawy tego, co budowaliśmy, to ustawić sobie LR Build i na lewym na przykład właśnie stone'a, a na prawym R. I w tym momencie, jeżeli postawiliśmy tego stone'a i no, jednak się nie podoba nam w tym miejscu, to po prostu stawiamy w jego miejscu blok powietrza i już go nie ma. Ok, następną rzeczą jest far wand, czyli długa różdżka. I teraz robimy tak. Far wand. I tak jak normalnie to robimy różdżką, zaznaczamy lewym przyciskiem i prawym przyciskiem gdzieś indziej, żeby mieć sobie zaznaczenie tutaj, tam, tam, wszędzie. Ok, zaznaczmy w tym samym miejscu mniej więcej, żeby mi się tutaj nie pałętało. Tak samo wyłączamy.
I teraz bardzo fajna rzecz, szczególnie, że mamy tutaj glinę, więc uda nam się coś z tym zrobić ciekawego. Cycler. Cycler polega na tym, że trzeba go dobrze napisać, i polega na tym, że możemy przełączać pomiędzy datą tego bloka, nie datą tak jak w kalendarzu, czy tylko jego rozwinięciem numerycznym, czyli tak jak na przykład w przypadku... Aha, musiałabym znaleźć kolorową glinę. Tamta jest kolorowa, tak? Gdyż to jest po prostu utwardzona glina, a tutaj mamy kolorową glinę. I w tym momencie, jeżeli będziemy klikać wielokrotnie, to będziemy przenosić się po prostu pomiędzy różnymi odmianami tego bloku, czyli na przykład w tym wypadku odmianami kolorystycznymi. Tak samo dzieje się z wełną, z barwionym szkłem i różnymi takimi fajnymi rzeczami. W prawo jedziemy tak jakby do przodu, w lewo do tyłu. O, powiedzmy, że to jest ładne. <laughs> Ok, ustawmy sobie dzień. Już tak. Następną rzeczą jest, tylko wyłączmy to. Zawsze trzeba wyłączyć pierwsze narzędzie, chociaż oczywiście możemy trzymać wszystkie narzędzia przy sobie. Ale ja akurat tutaj się bawiłam tą gliną i nazbierałam. Włączmy sobie info. Info w przeciwieństwie do pozostałych ma dwa slashe. I w tym momencie jak klikniemy na dany blok prawym przyciskiem, to określa on nam jego położenie, jego numer ID i przy okazji stwierdza, co to jest. Oraz te zera, które tutaj widać, to poziom emitowanego światła i ewentualnie poziom światła nad tym. Jak widać, tutaj nie ma nic emitującego światło, więc no nie powiedziało nam zbyt wiele o emitowanym przez ten blok świetle. Jak widzicie, o tutaj powinno nam pokazać to 0 w kwadratowym nawiasie to jest wartość właśnie data, czyli tam dowolna inna, tutaj widzicie, że 14, 15, 13 to są te różne odcienie właśnie gliny. Ok. Wyłączmy to sobie. A, nie tak. Wyłączmy to sobie tak. I już ostatnią rzeczą, która jest nowym tak jakby narzędziem, jest Flood Pattern. I to teraz jeszcze nie mówiliśmy o patternach, bo jakoś tak nie po kolei się nam to złożyło.
Patterny, czyli innymi słowy wzory. I dlatego teraz tak jakby szybki wstępik do tego zrobimy, bo jest to nam potrzebne. Piszemy tak: flood i pattern. Pattern to jest po prostu dowolne ustawienie kilku różnych bloków, na przykład stone, po przecinku diamond block i gold block. Oraz teraz określamy range, czyli zasięg, do którego to sięgnie. Maksymalny może być 5, gdyż działa to mniej więcej tak jak właśnie tam obszar tego super kilofu, który był pokazywany na początku, super kilofa chyba się mówi. Więc ustawmy sobie 3. I w tym momencie, jeżeli klikniemy w dowolne miejsce prawym przyciskiem, to wypełni nam się taka właśnie tutaj 3 razy 3 kółeczko, prawie że kółeczko. <laughs> No dobra, tak w zasadzie to w ogóle nie kółeczko. Wypełniło się właśnie tym patternem. I to jest zupełnie losowe, jaki się ten pattern zdarzy. Jak widać, nie wychodzi to poza dany typ bloku, nawet nie ma tak, że przechodzi z dirtu na dirt z trawą. I do tego znajdźmy sobie może gdzieś o tutaj. Nie zejdzie nam, a jednak zeszło nam z tej warstwy. <laughs> Czyli może zejść niżej, byleby nie zeszło na inny typ bloku. Tutaj jak widzicie mamy dwie gliny i one się absolutnie ze sobą nie pokrywają. No i okej, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o narzędzia, ale jednak wypadało zrobić osobną sekcję do tego, bo nie klei się to z niczym innym, żeby pokazać. Jest jeszcze oczywiście narzędzie pędzla, czyli budowanie pędzlem, ale temu też poświęcę osobny filmik, żeby było po prostu łatwiej to wszystko sobie znaleźć i te wszystkie komendy wypisać. Tak więc dzięki za obejrzenie tego krótszego niż zwykle odcinka i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to wiecie, w komentarzach albo wysyłajcie mi prywatne wiadomości, ja się postaram na wszystko zawsze odpowiedzieć. No i no tyle. No dzięki za obejrzenie jeszcze raz. W opisie oczywiście będą wszystkie komendy z tego filmu oraz linki do pozostałych części, tak więc warto przeczytać opis. Przy okazji jest tam też link chociażby do tego moda, żeby go sobie ściągnąć. Więc jeszcze raz, trzeci albo czwarty, nie pamiętam. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnej części bądź innej następnej prezentacji. Pa, pa!